Jastrzębie. Już za chwilę rozpoczniemy dla Państwa tą transmisję. A trzecia formacja 91 Emil Plewnia, 18 Wiktor Sobecki, 68 Piotr Bo. I teraz Połącarz w goście. Uwaga, dobra sytuacja i dobrze wrócił Malinowkin. Gracze GKS-u, przepraszam, MOSM-u Tychy. Strzał ponad bramką. No, idziemy w drugą stronę, jak to się tutaj zakończy. Strzał i będzie kara, będzie wykluczenie, tak. Jeszcze Sikora, ambitnie do końca, strzał. Jeszcze dobitka, nie ma gola. Zablokowany Igor Kantor, teraz uderzy. Nie rezygnują Tyszanie. Strzał i pięknie tutaj obroń na strzał. No i prosta strata i teraz akcja strzał znowu tutaj w bardzo... Krążek właśnie do Galanta. Galant, dobre nagranie, strzał. No i to ponownie w stronę sędziego, ale ten tutaj nie dopatrzył się znamion JKH. Sikora, Sikora dobrze wprowadza ten krążek. Sikora, Sikora z backhandu i będziemy mogli cieszyć oko takim dobrym tempem, jakie miało miejsce Kościelniak. Dobrze ten krążek do przodu, strzał i broni Szczęsny. Popatrzmy, bo teraz jeszcze akcja Jastrzębia i po poprzeczce ten krążek gdzieś tam się przetoczył. I kolejna akcja, Galant miał. Ruszają Tyszanie, jak zakończy się ten wypad Tyszanie i gdzie jest krążek, nie ma go. Dobrze, Przyczyka. Wałęga i dobitka, nie ma krążka w bramce, ale jeszcze nie koniec. Nie po raz Pławiczka dobrze tam popracował, a wstrzymał nieco akcję Lewandowski, jeszcze Lewandowski, Lewandowski i broni Szczęsny. Ależ nam się tu piłkarsko zrobi szanie. Gdzieś tam jeszcze go wyłuskali. Strzał broni Szczęsny, zamieszanie i ma go pod parkanem. Kiedy grali Tyszanie, no to mówiąc oględnie wyszła tak sobie. Zobaczymy, czy teraz będzie nieco lepiej. Strzał, gol! Jest bramka Lewandowski, najsprytniejszy, dopada do krążka. Wykorzystana przewaga po 25 sekundach. Radość w tyskim obozie. No i w końcu padła ta pierwsza długo wyczekiwana bramka w Tychach przy Degola.
Terenu swoim rywalom. Wrzutka, jeszcze tam próba dobitki i krążek w zasadzie nie znalazł się w pustej bramce. Jeszcze jedna, druga próba. Galant dwoi się i troi, żeby ten krążek umieścić w tyskiej bramce. No, sprawdza gotowość zawodników. Rzucił krążek, no i zaczęła się. Ruszają od razu z akcją Tyszanie i pierwsza udana interwencja, ale... No i on ma więcej sił, przecież przez ostatnie 2 minuty siedział na ławce, teraz ponad Bochyński. Lewandowski dobrze rozciągnął tą grę. Uderzenie obok bramki. Uwaga, popatrzmy i broni tutaj Szczęsny. Jeszcze nie koniec. Poruszona bramka, no musi ta gra. Lewandowski zostawił krążek Malinkowin. Strzał znowu przed siebie odbita i trwa napór Tyszan. Lewandowski, Lewandowski doskonale to zrobił i wyłapał też krążek. Strzał, gdzie jest krążek, ma go pod kontrolą już. Muszą opanować krążek, tracą gumę, pusta bramka i czy będzie gol? Obok bramki, ależ ten krążek. Jeszcze Tyszanie. Lewandowski, Lewandowski podanie, gol, jest bramka na 10 sekund. No i to już jest przypieczętowanie zwycięstwa, radość ogromna. MOSM-u Tychy, patrzymy. No to była tylko formalność. Maksymilian Szczęsny. Jeszcze ostatni strzał Połącarza i spotkanie MOSM Tychy wygrywa 2-0 z JKH GKS-em Jastrzębiem.